Współpracę między uczelniami poznańskimi będziemy zacieśniać. To jest niezwykła wartość Poznania, Poznania akademickiego i na pewno będziemy podejmować kolejne inicjatywy, które będą sprzyjały harmonijnej współpracy uczelni poznańskich. Wizja przyszłości to koniecznie po pierwsze cyberbezpieczeństwo, po drugie wykorzystanie sztucznej inteligencji jako narzędzia, którym my będziemy dysponować, a nie odwrotnie. I inwestycje, i tu na pierwszy plan wysuwa się konieczność nowej serwerowni i zbudowania także miejsca dla centrum informatycznego. Będziemy integrować po pierwsze działania informacyjne, informatyzacyjne, ale także edukację taką w zakresie informacji cyfrowej, cyberbezpieczeństwa, sztucznej inteligencji. I to miejsce ma służyć nie tylko uniwersytetowi, ale całej Wielkopolsce.
Chcielibyśmy umocnić pozycję lidera krajowego oraz zwiększyć naszą rozpoznawalność międzynarodową. Planowana jest budowa Wielkopolskiego Centrum Projektowania Żywności czy laboratorium biogazowe.
Wejść na szczyt jest łatwo, ale utrzymać się jest jeszcze trudniej, więc będziemy walczyli o to, aby przynajmniej kategorię A utrzymać do następnej ewaluacji. A inwestycyjnie to stadion lekkoatletyczny jest pewną koncepcją, która na pewno wymaga takiego szerszego przygotowania. Tam w tej chwili toczymy rozmowy z miastem na temat ewentualnego wykorzystania terenów, które są w tej chwili naszą własnością przy Łazienkach Miejskich.
Największym wyzwaniem na przyszłość to jest kontynuacja i sfinalizowanie budowy Centralnego Zintegrowanego Szpitala Klinicznego. Jeśli chodzi o rozwój naukowy, to na pewno olbrzymim wyzwaniem jest w tej chwili powstałe Centrum Badań Klinicznych, które będzie stanowiło podstawę do prowadzenia szeregu badań klinicznych w tym miejscu. Natomiast jeśli chodzi o studentów, no to zwiększa się ciągle liczba studentów zgodnie z decyzjami ministerstwa, także musimy zadbać o to, żeby były odpowiednie miejsca do ich edukacji.
Czy wrócimy do tematu federalizacji? Być może wrócimy, jeżeli zmieni się stan prawny, jeżeli otoczenie prawne, przepisy będą bardziej życzliwe tej idei.
Harmonijnie współpracujemy czy to z Politechniką, czy Uniwersytetem Ekonomicznym, czy artystycznymi uniwersytetami. Rozwija się ta, zacieśnia się ta współpraca.
Intensywnie współpracujemy w gronie wszystkich dziewięciu uczelni miasta Poznania i myślę, że to jest to największa wartość, której chyba nie ma w Polsce w takim zakresie nigdzie więcej.
Bardzo istotną kwestią jest to, że studenci, to co mówiła pani rektor Kaniewska, będą mogli wybierać sobie przedmioty i nie zmieniając uczelni studiować wybrane przedmioty na przykład na innych uczelniach. Również w ramach prowadzonych badań w szkole doktorskiej takie wspólne działania będą mogły być prowadzone. Myślę, że to jest pierwsze, co nam się uda zrobić.